Dzień dobry, świetlista istoto. Dzień dobry. Dzień wstaje. W naszej szerokości geograficznej coraz później. Coraz później słońce świeci w nasze oczy. To czas, kiedy dnia ubywa. Ten tekst czytam już we wrześniu, chociaż nie mam pewności, kiedy ty ten tekst usłyszysz. To dla mnie to jest wrzesień. <laughs> Jeszcze pełen lata, ale już pachnie jesienią. Zapraszam do Bhagavad Gita taką, jaką jest. Przypomnę, że jesteśmy w rozdziale o wiedzy transcendentalnej. Dzisiaj zacznę tekstem numer 38. To, co warto bym powiedziała, to to, że Bhagavad Gita jest tekstem wielowarstwowym. Każdy z nas inaczej odbierze to, co przekazał nam Krishna wielu imion, którego najpiękniejsze dla mnie imię to Prawda Absolutna. Treść jest wielowarstwowa, bo czasem metaforyczna, a czasem ta metafora jest dosłowna. Między wierszami każdy z nas odczyta to, co w nim samym na dany moment. Znaczenie, które przekazuje nam Sri Srimad Bhaktivedanta Swami Prabhupada, jest czasem odległe od tego, co sami czujemy. To tylko dlatego, że on też jest, albo raczej był człowiekiem.
I czytał Bhagavad Gita przez pryzmat swoich własnych doświadczeń, swojej mądrości, swojej wiedzy, swojej świadomości, wysoko świadomej, jednak zawsze ludzkiej. Zatem zapraszam do nie tylko słuchania, ale również odczuwania tego, co czytam, bo ma to znaczenie, co czujemy, gdy słyszymy niektóre słowa, niektóre przekazy. Zatem tekst numer 38. Nie ma bardziej wzniosłego i czystego w tym świecie nad wiedzę transcendentalną. Wiedza taka jest dojrzałym owocem wszelkiego mistycyzmu. A kto osiągnął dojrzałość w praktyce służby oddania, z biegiem czasu zaczyna się rozkoszować tą wiedzą w samym sobie. Znaczenie według Sri Srimad. Kiedy mówimy o wiedzy transcendentalnej, mamy na myśli zrozumienie duchowe. Nie ma zatem nic tak wzniosłego i czystego jak wiedza transcendentalna. Niewiedza jest przyczyną naszej niewoli, a wiedza jest drogą do wyzwolenia. Wiedza ta jest dojrzałym owocem służby oddania. Kto ją posiadł, ten nie musi już nigdzie szukać spokoju, gdyż raduje się pokojem będącym w nim samym. Innymi słowy, wiedza ta i pokój kulminują w świadomości Krszny. Jest to ostatnie słowo Bhagavad Gita. Tekst 39. Taką transcendentalną wiedzę jest w stanie osiągnąć człowiek pełen wiary, który jest zaabsorbowany tą wiedzą i który panuje nad zmysłami, a zdobywszy ją, szybko osiąga najwyższy pokój duchowy. Znaczenie. Taką wiedzę o świadomości Krszny może osiągnąć człowiek, który ma mocną wiarę w Krsznę. Wierzącym nazywany jest ten, kto myśli, że jedynie przez działanie w świadomości Krszny może osiągnąć najwyższą doskonałość. Wiarę taką można zdobyć przez pełnienie służby oddania i przez intonowanie Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Rama, które oczyszcza nasze serce z wszelkiego materialnego brudu. Poza tym należy kontrolować zmysły. Osoba pokładająca wiarę w Krsznie i kontrolująca zmysły może szybko i bez trudu osiągnąć doskonałość w wiedzy o świadomości Krszny.
Tekst numer 40. Kto jednak nie posiada wiedzy ani wiary, kto wątpi w pisma objawione, ten nie osiągnie boskiej świadomości. Osoba taka upada. Dla wątpiącej duszy nie ma szczęścia ani w tym świecie, ani w następnym. Znaczenie według Sri Srimad. Spośród wielu standardowych i autorytatywnych pism objawionych, najlepszym jest Bhagavad Gita. Ludzie, którzy w swym postępowaniu niemalże podobni są do zwierząt, nie posiadają wiary w standardowe pisma objawione, ani też nie mają wiedzy o nich. A niektórzy, chociaż nawet posiadają wiedzę o takich pismach i mogą cytować z nich ustępy, to nie mają właściwej wiary w ich słowa. Są też inni, którzy wierząc w Pisma Święte, takie jak Bhagavad Gita, nie wierzą jednak w najwyższą osobę Boga i nie oddają Mu czci. Takie osoby nie mogą wytrwać w świadomości Krszny i upadają. To spośród wszystkich wymienionych wyżej osób, które nie mają żadnej wiary i zawsze wątpią, nie czynią w ogóle postępu. Ludzie pozbawieni wiary w Boga i Jego objawione słowo nie znajdują niczego dobrego ani w tym świecie, ani w następnym. Dla takich osób nie ma żadnego szczęścia. Dlatego należy z wiarą przestrzegać zasad pism objawionych i w ten sposób wznieść się do platformy wiedzy, bowiem tylko taka wiedza może pomóc w osiągnięciu transcendentalnej platformy duchowego rozumienia. Innymi słowy, osoby wątpiące nie zajmują żadnej pozycji na ścieżce wyzwolenia duchowego. Aby osiągnąć sukces, należy brać przykład z wielkich akariów pochodzących z sukcesji uczniów. Tekst 41. Kto działa w służbie oddania, wyrzekając się owoców swojej pracy i którego wątpliwości zostały rozproszone przez wiedzę transcendentalną, ten rzeczywiście utwierdzony jest w sobie. Wskutek tego, o zdobywco bogactw, nie jest on związany przez reakcję pracy. Znaczenie. Kto przestrzega instrukcji Bhagavad Gity, tak jak nakazuje to Pan, ten dzięki łasce wiedzy transcendentalnej uwalnia się od wszelkich wątpliwości. Jako integralna cząstka Pana, posiadając pełną świadomość Krszny, jest on już utwierdzony w samowiedzy. Wskutek tego czyn nie jest już tak dla niego przyczyną niewoli.
Zanim przejdę do kolejnego tekstu, powiem kilka słów od siebie na temat tego, co już teraz usłyszeliśmy. Co oznacza dla Sri Srimad stwierdzenie samowiedza? Dla mnie jest to świadomość. Słowa, których używa Sri Srimad o wiedzy i samowiedzy, to jest po prostu wiedza, która przeszła poprzez własne, indywidualne doświadczenie. To jest to, do czego ja również namawiam. To nie chodzi o to, by wierzyć tylko i wyłącznie na słowo, chociaż są i tacy, którym to wystarcza. Wierzą tak głęboko w słowa Boga, że nie poddają w wątpliwość. Natomiast jeżeli pojawia się w tobie jakakolwiek wątpliwość, to po prostu spróbuj. Spróbuj zastosować którąkolwiek z technik, które proponuje Bhagavad Gita, technik jogicznych na przykład. Spróbuj praktykować przez jakiś czas, który również jest sugerowany w Bhagavad Gita, i zaobserwuj, co się dzieje, co się dzieje w tobie. Wtedy wiara nie będzie potrzebna, będzie to już samowiedza, czyli świadomość tego, o czym opowiada Bhagavad Gita, o prawdzie absolutnej. Samo doświadczenie, samowiedza jest czymś, z czego się nie da cofnąć. Po prostu to już jest, kiedy się tego doświadczyło. Można powiedzieć, że nie da się tego odświadomić, nie da się tego odzobaczyć, odczuć, w sensie odczuć, czyli zmienić odczucie, nie da się tego odsłyszeć. <laughs> No po prostu nie da się tego odświadomić, tylko to już jest wewnętrzną prawdą, świadomością. I to jest to, co pragnie przekazać nam Prawie cały rozdział o wiedzy transcendentalnej, o tej wiedzy, która dotyczy świata niematerialnego, świata, którego tymi zmysłami zewnętrznymi, czyli wzrokiem, dotykiem, smakiem, węchem, nie jesteśmy w stanie zbadać do końca. To jest ten świat, który badamy wtedy, kiedy doświadczamy czegoś więcej. Poprzez właśnie te wszystkie techniki jogi, między innymi medytację, oddanie. Uruchamia się w nas coś, czego dotychczas nie zauważaliśmy. Można powiedzieć, cały pakiet szóstych zmysłów i doświadczamy dużo głębszych stanów, w których pojawia się samowiedza, czyli świadomość. Przejdę do tekstu numer 42. Zatem wszelkie wątpliwości, które powstały w Twoim sercu z powodu niewiedzy, powinieneś zwalczyć bronią wiedzy. Uzbroiwszy się w jogę, o Bharato, powstań i walcz. No właśnie. I znaczenie, które przedstawia nam Sri Srimad Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Można wyróżnić dwa rodzaje aktów ofiarnych. Jeden nazywany jest ofiarą z własnych bogactw materialnych, a drugi wiedzą o duszy, co jest czysto duchowym zajęciem. Jeśli ofiara z dóbr materialnych nie będzie w parze z realizacją duchową, wtedy staje się ona ofiarą materialną. Kto natomiast dokonuje takiej ofiary w jakimś celu duchowym, czyli w służbie oddania, ten czyni doskonałą ofiarę. Jeśli weźmiemy pod uwagę czynności duchowe, znajdziemy tu również dwa podziały, mianowicie zrozumienie własnego ja, czyli własnej, konstytucjonalnej pozycji, oraz zrozumienie prawdy o najwyższej osobie Boga. Kto podąża ścieżką wytyczoną przez Bhagavad Gitę, taką jaką ona jest, ten bez trudu może zrozumieć te dwie dziedziny wiedzy duchowej. Nie ma on trudności w osiągnięciu doskonałej wiedzy o duszy jako integralnej cząstce Pana. I wiedza ta jest dobrodziejstwem, gdyż osoba ta może dzięki niej zrozumieć transcendentalne czyny Pana.
Na początku tego rozdziału Pan sam wspomniał o swoich transcendentalnych czynach. Kto nie rozumie nauk Gity, ten jest osobą niewierzącą, co oznacza też, że niewłaściwie korzysta ze swojej częściowej niezależności danej mu przez Pana. Jeśli ktoś pomimo tych nauk nie rozumie prawdziwej natury Pana, jako wiecznej, pełnej szczęścia i wszechwiedzącej osoby Boga, ten z pewnością jest głupcem numer jeden. Niewiedzę można zniweczyć poprzez stopniowe przyjmowanie zasad świadomości Krszny. Świadomość Krszny może zostać rozbudzona przez różnego rodzaju ofiary składane półbogom, ofiary dla Brahmana, ofiary celibatu, życia rodzinnego, kontrolowanie zmysłów, praktykowanie jogi mistycznej, oddawanie się pokutom, rezygnacji z dóbr materialnych, studiowanie Ved i uczestniczenie w instytucji społecznej zwanej Varnashrama Dharmą. Wszystko to uważane jest za ofiarę i podstawą tych wszystkich czynności jest uregulowane działanie. Jednakże ważną rzeczą w tych wszystkich zajęciach jest samorealizacja. Kto dąży do tego celu, ten jest prawdziwym studentem Bhagavad Gity, kto natomiast wątpi w autorytet Krszny, upada. Dlatego jest taka zasada, która oznajmia, że Bhagavad Gitę, czy też każde inne Pismo Święte, należy studiować pod kierunkiem bona fide mistrza duchowego, służąc mu i całkowicie mu się podporządkowywując. Bona fide mistrz duchowy pochodzi z sukcesji uczniów istniejącej od czasów niepamiętnych i nie wypacza on nauk Najwyższego Pana, jakich miliony lat temu udzielił on Bogu Słońca, przez którego następnie nauki Bhagavad Gity zostały przekazane do ziemskiego królestwa. Należy więc podążać ścieżką wytyczoną przez Bhagavad Gitę, tak jak poleca to sama Gita. I należy wystrzegać się ludzi zainteresowanych własną korzyścią i popularnością, którzy zwodzą innych ze słusznej drogi. Pan jest bezwzględnie najwyższą osobą, a jego czyny są transcendentalne. Kto to rozumie, ten jest osobą wyzwoloną już od samego początku swoich studiów nad Bhagavad Gitą. W ten sposób Bhaktivedanta kończy objaśnienia do tego czwartego rozdziału Srimad Bhagavad Gity, traktującej o wiedzy transcendentalnej. Ja dodam jeszcze kilka słów od siebie na koniec tego pięknego rozdziału, ponieważ mam przyjemność od kilkunastu już tygodni studiować w Bhaktivedanta Institute, czyli instytucie, który zajmuje się nauką, która jest przekazywana przez Bhagavad Gitę. Nauką, która dla naszych przodków była tożsama ze spirytyzmem, z duchowością. I to, czego się tam dowiaduję, to to, że To nie chodzi tylko i wyłącznie o imię Boga jedynego Krszna. To chodzi o jakąkolwiek wiarę w duszę. Bhaktivedanta studiuje wszystkie święte księgi świata. Bhaktivedanta Institute studiuje również Biblię, Torę, Koran i wiele, wiele innych ksiąg, których Bhaktivedanta nie łączy z instytucją Kościoła. Studiuje święte księgi, traktując je jako przekaz naszych przodków, którzy mieli bezpośredni kontakt z boskością. Jesteśmy częścią jednego źródła, nie 36 czy 58. Najwyższy czas, byśmy poprzez doświadczenie, kontemplację, wejście w swój własny, indywidualny, wewnętrzny świat, zobaczyli, że nie jest on indywidualny, tylko jest częścią całości, że jesteśmy połączeni i że źródło jest jedno. Tym źródłem jest prawda absolutna, jakaś całość, jakaś wielka, wszechogarniająca mądrość, która co prawda z punktu widzenia materialnej rzeczywistości jest mocno podzielona, to tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu doświadczamy tej boskości na różne sposoby. Tylko tyle. I możemy sobie tylko wyobrazić świat, w którym większość z nas zaczyna doświadczać tej jedności i zauważa, że te różne doświadczenia są tylko i wyłącznie po to, by zebrać to doświadczenie, a nie po to, by nas poróżnić. <laughs> No właśnie. Może wtedy zaczęlibyśmy rozmawiać, wymieniać się tym doświadczeniem, a nie kłócić. Może wtedy zobaczylibyśmy, że jesteśmy jednym. Tylko ktoś doświadcza tego odrobinę inaczej i dzięki temu, że mi o tym opowie, będę mogła zobaczyć świat szerzej, głębiej, dokładniej.
Jak na razie jesteśmy w stanie, w którym jeżeli ktoś ten świat widzi trochę inaczej, to próbujemy udowodnić, że widzi go źle, że to, co ja widzę i czego ja doświadczam, jest bardziej prawdziwe. <laughs> Stąd nasze spory i kłótnie. Jesteśmy zidentyfikowani z naszym ego, z tym złudzeniem, bycia oddzielonym. Zapraszam Cię na Bhagavad Gita jutro. Zaczniemy kolejny rozdział, tym razem pod tytułem Karma Yoga, działanie w świadomości Kryszny. Czyli przejdziemy do konkretów, <laughs> materialnych konkretów, czyli jak działać, by tę prawdę absolutną odczuwać i do niej dążyć. Tymczasem mocą miłości mojego serca błogosławię ten piękny dzień i światło, światło prawdy w sercu każdego z nas. Do jutra.